Jest tutaj bardzo głośno, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Teraz w tym filmie powiem o jednej zasadzie, która pozwoliła mi żyć takim życiem, jakim żyję teraz. Usłyszałem to mniej więcej 10 lat temu. A więc jeżeli jesteś teraz w sytuacji trudnej, może jesteś po rozstaniu, może masz problemy finansowe, może twoje życie nie idzie, nie układa się tak, jak powinno. A więc może ta wiadomość cię zmotywuje, może ta wiadomość ci w jakimś sensie pomoże. Bo mi 10 lat temu, kiedy to usłyszałem, to bardzo mi pomogło. To praktycznie odmieniło moje życie. Oczywiście na samym początku w to nie wierzyłem. Dopiero z biegiem czasu zacząłem w to wierzyć. A więc o co ogólnie chodzi? Chodzi przede wszystkim o to, to zdanie brzmiało po angielsku, teraz przetłumaczę z angielskiego na polskie. Możemy w życiu osiągnąć tylko tyle, ile sami urośniemy. A więc tą pierwszą, najważniejszą zasadą jest to, abyśmy po prostu stale się rozwijali. Może to nie będzie jakaś nowość, ale jeżeli to przyrównamy do naszego życia, to sprawdza się to w każdej dziedzinie. Zobaczmy, na przykład prowadzimy biznes. Nasz biznes nigdy nie urośnie bardziej niż my sami. Nasze finanse nigdy nie urosną, dopóki my nie zaczniemy rosnąć. A więc jeżeli my stajemy się więksi, silniejsi, mądrzejsi, bardziej inteligentniejsi, a więc my jako osoba, my jako jednostka rośniemy, wtedy nasze życie rośnie. Wtedy wszystko w tym życiu się zmienia. Nie możemy iść do przodu z biznesem, z pieniędzmi, ze znajomościami, z relacjami, ze wszystkim w naszym życiu, jeżeli my stoimy w miejscu. Jest to niemożliwe. A więc, jeżeli teraz szukasz właśnie jakiejś porady, tak jak ja kiedyś, 10 lat temu szukałem, czytałem książki, oglądałem podcasty, oglądałem filmiki, no i nic się nie działo. Ale kiedy właśnie usłyszałem tą zasadę, że kiedy ja się zmienię, kiedy ja urosnę jako jednostka, wszystko w moim życiu się zmieni. I tak naprawdę się stało. Oczywiście możesz być sceptyczny do tej wiadomości. Ja się nie dziwię, bo ja tak też również byłem. Dlatego zawsze mówię w każdym filmie, sprawdź na sobie. A więc pamiętaj, jeżeli ty staniesz się większy, w twoim życiu wszystko stanie się większe. I pieniądze,